Pięknie jak potrafimy, śpiewamy a cappella Mateuszka Dąbrowskiego.
Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski.
Jesteśmy na siłowni. Tutaj są fajne.
Tu są te przyrządy, na które ziomek nas często wrzuca.
Za twoim przewodem złączy się z narodem.
Łukasz Żygadło, tak jak pozostali, jesteście najlepsi w tej chwili na świecie. Fantastyczny sukces, niewyobrażalny. Super, super.
Zmienił kierunek, już jest dokładne przyjęcie w polskim zespole. To jest siatkarski gwóźdź, ależ to jest odpowiedź polskiego zespołu na te dwie zagrywki Claytona Stanleya. Reprezentacji Polski na wagę awansu do półfinału Ligi Światowej 2012. Całe spotkanie 3-0. Kto z Państwa oglądał doskonale wie. 23 do 18 dla reprezentacji Polski. A serwisowy Bartosza Kurka, pogrążeni Amerykanie. Pole dla naszej reprezentacji przy zagrywce Stanleya, ciągle groźnego, atakującego reprezentacji Stanów Zjednoczonych. Przestrzelił! Przestrzelił Stanley! To jest koniec! To jest koniec tego meczu! I znów historia rodzi się na naszych oczach! Polacy wygrywają Ligę Światową po raz pierwszy w swojej historii! Coś nieprawdopodobnego! Ileż radości w naszym zespole, ale przecież oni najbardziej zasłużyli na to ze wszystkich. O tym wszyscy mówili, którzy znają się i nie znają na siatkówce, że gramy fantastyczną grę. My się cieszmy z tej wielkiej chwili, bo przecież w polskim sporcie aż tylu wielkich chwil nie ma, a radość dają nam zawsze siatkarze. Bohaterowie wychodzą raz jeszcze na boisko. Pojawił się tutaj trener Andrea Anastasi przed chwilą rozradowany, no ale jak on ma nie być rozradowany, jak ma tak fantastyczną pasę z polską drużyną, ale jak za każdym razem. Ależ to jest wielki dzień dla tego siatkarza.
Naszej reprezentacji to niemal do podium nagród indywidualnych uplątowane prawie
Lights go out and I can't be saved.
Piotr Kompatel Marcin Możdżonek, którego bardzo boli, a skokowiec przewrotem
Tides that I tried to swim against brought me down upon my knees.
w przód. Nasi siatkarze są na podium. Liga Światowa 2012.
Oh, I beg and plead, singing, come out of things unsaid.
Jutro rano z pewnością w razie to oni odbierają złote medale.
Shoot an apple off my head and a trouble that can't be named.
Przypomnijmy, Piotr Nowakowski, Michał Winiarski,
A tiger's waiting to be tamed, singing.
Hubert Tomaszewski, menadżer zespołu, Andrzej Wołkowyski, kierownik. Wszyscy się dzisiaj cieszą. Piękne zakończenie. Czyż można było sobie wymarzyć lepiej?
Confusion never stops, closing walls and ticking clocks. Gonna come back and take you home.
Takie same obrazki.
I could not stop, but you now know. Come out from my shoes, curse me, stop, but you a part of the cure, or am I part of the disease? Singing you.
Tak, właśnie zaśpiewał konsula. Michał Fuf.
On ćwiczy, bo ma pokaz u konsula. Performance.
On idzie do X-Fightersów. <laughs>